Hej kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Jako my mamy dzisiaj piękną pogodę, pada śnieg, jest już tak naprawdę zimowo, wszędzie biało. Trochę się topi oczywiście, bo jeszcze no, mimo wszystko mamy listopad i nie jest jeszcze na minusie bardzo często, ale już myślę, że wkrótce <laughs> to nadejdzie. Nie wiem, czy wy lubicie taką pogodę. Ja już Wam mówiłam, że według mnie każda ma w sobie coś inspirującego i każda pozwala się cieszyć sobą na swój sposób. Myślę, że w życiu każdy z nas miał taką sytuację, kiedy o coś usilnie prosił Boga i to się nie spełniało. I ja nie mówię o czymś takim nawet, nie wiem, takim wielkim, raczej takich bardziej codziennych, że na przykład coś bardzo boli i prosimy, żeby to na przykład przestało boleć, bo naprawdę już sobie na przykład nie dajemy rady, a jednak to się nie spełnia i wtedy przychodzą nierzadko takie myśli, czy Bóg nas w ogóle słyszy, dlaczego tego jakby nie spełnia, jak prosimy o coś tak ważnego dla nas. Czemu jakby cierpimy, czemu On na to patrzy i nic nie robi, jakby nie? Myślę, że wielu z nas miało takie sytuacje, że nie wiemy dlaczego, czy Boże, czy Ty nas słyszysz, czemu jakby nic z tym nie robisz, widzisz, że o coś Cię proszę, słyszysz, jakby nie rozumiecie. Wielu z nas pewnie nieraz czuło takie trochę odrzucenie, niezrozumienie, właśnie czemu. I ja ostatnio miałam taką sytuację, popłakałam się też, emocje ze mnie wyszły, że też nie mogłam jakby tego zrozumieć. Miałam dość ciężką sytuację i nie rozumiałam. Też pomyślałam sobie, Boże, czy Ty mnie słyszysz, czemu jakby nic z tym nie robisz, jak tak bardzo Cię proszę. Było mi bardzo przykro, tak po prostu po ludzku poczułam się jakoś tak, bardzo było mi smutno i ciężko. Potem sobie tak na spokojnie usiadłam i faktycznie właśnie trochę się popłakałam za dużo, jakby to było dla mnie, tak się dużo rzeczy skumulowało i te emocje faktycznie tak wyszły w ten sposób. Pomyślałam sobie, że faktycznie wierzę, tak wielu rzeczy nie rozumiemy. Nie rozumiemy, czemu to jest tak, czemu no, modlimy się nawet do kogoś, kogo nie widzimy. Jakby jest dużo takich niewiadomych. Wiara właśnie no, na tym polega. Przypomniały mi się słowa, chyba wcześniej kiedyś na odcinku to mówiłam, albo ktoś mi to powiedział, nie wiem. W każdym razie przypomniały mi się słowa, żeby zaufać nawet jak Bóg nie wysłuchuje, nawet jak coś się nie dzieje, co jest potwornie trudne i wczoraj się tak o tym dobitnie przekonałam. Zaufaj, módl się, angażuj. Też nieraz już mówiliśmy o tym, że Bóg ma plan jakiś całościowy dla nas i On wie, czemu coś się dzieje, czemu nie spełnił danej rzeczy, danej prośby, czemu to miało miejsce, nie? I my tego, ja w ogóle czegoś nie mogę zrozumieć, a to jednak się wydarzyło i nie wiem po co. I właśnie tutaj znowu to zaufanie. Czyli idziesz niejako na ślepo za kimś, kto cię prowadzi. Wierzysz, że będzie dobrze, że on chce twojego dobra i wszystko się w końcu poukłada. Nie wiem, czy słyszeliście takie zdanie. Nie proś Boga o to, żeby zabrał ci krzyż, tylko żeby pomógł ci go udźwignąć. Nie wiem, czy to słyszeliście. Mi też to się przypomniało przy okazji właśnie tej sytuacji, ale to już naprawdę taki wysoki level. Myślę, że do tego też trzeba dojść, potrzeba na pewno dojrzałości. Myślę, że takie sytuacje są pewną próbą dla nas. Czy my mimo tego, że nie dzieje się tak, jakbyśmy chcieli, coś się nie spełnia, czy my wytrwamy mimo to? Wiecie, w ogóle sama modlitwa To nie jest Bogu potrzebna. Jakby nasza modlitwa nie jest Bogu potrzebna, to ona nam jest potrzebna, nie? To też jakiś czas temu sobie tak uświadomiłam, że my modlimy się po to, że my tego potrzebujemy, Bóg nie potrzebuje tego. On nie potrzebuje, żebyśmy przychodzili do kościoła, żebyśmy przychodzili do spowiedzi, przyjmowali sakramenty i tak dalej. To my tego potrzebujemy i to nam pomaga. Podzielcie się ze mną, co wy myślicie na ten temat, czy mieliście takie sytuacje, takie próby w życiu. Myślę, że one spotykają każdego z nas. Mniejsze, większe, ale są. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku i pozdrawiam Was wszystkich. Zapraszam na Instagram i życzę pięknego dnia i pięknego weekendu z Bogiem.